Widzę ogień i normalnie przeleciały mnie ciary, przyznaję się. Robiło to takie wrażenie, było to tak niesamowite.
Witamy Was w bardzo gorącej, wspaniałej, hot kuchni MasterChefa. Dzisiejszy dzień ma być hot!
Szczerze to pomyślałam o alkoholu. Płomienny, płomienny płyn, najbardziej to wódka, tak?
Wydawało mi się, że będzie to związane coś, coś z tabasco, bo wiadomo, tabasco w barze, jakiś wściekły pies, coś takiego, tak więc myślałem, że pod Masterboxem będzie, będzie tabasco.
No to chyba czas przekonać się, co te skrzynki kryją w środku. Podnoście!
Będzie ostro.
Carolina Reaper. To jest najostrzejsza papryczka na świecie.
Znam tą papryczkę głównie z filmików, gdzie szaleńcy po prostu zjadają taką i wiesz, i potem ledwo dają radę wytrzymać. I naprawdę bałem się, że to będzie konkurencja, w której albo będziemy musieli z niej ugotować, albo co gorsza, będziemy musieli ją zjeść.
Wolałem w tę stronę nawet nie patrzeć, bo wystarczył nam jeden pocałunek, był to dla mnie prawie pocałunek śmierci z Karoliną, <laughs> więc podziękowałem.
Ta konkurencja będzie jak ta papryczka, ostra, namiętna, zmysłowa, pełna żądzy.
Sexy gorąca kuchnia kojarzy mi się z sexy kuchnią Magdy Gessler. Strażacy będą potrzebni.
Kucharze, taka konkurencja nie mógł się odbyć bez najgorętszej kobiety na tej ziemi. Bardziej gorąca niż papryka ostra. To jest ogień na dwoje piękne nogi. Naprawdę. <laughs> Zemleję, zemleję, kiedy powiem, kto będzie, bo będzie... Ania Mucha!
Chodzi takim kocim ruchem, tygrysica taka, taka kociara jakby, nęcącym wzrokiem patrząc na, na wszystkich, oczywiście poglądając na facetów i czekając, aż oni się rozpłyną po prostu i rozmarzą. No i tak było w rzeczywistości.
Tak się cieszę, że was widzę.
No, co mogę powiedzieć, tak?
Oj, Anna Mucha to jest generalnie pewna ikona seksowności w tym momencie.
Mrugnij dwa razy, jeśli jest.
Widziałem bardzo zgrabne nogi i piękny, piękny śnieżny uśmiech. No wiadomo, no później oczywiście patrzyłem też na inne rzeczy.
Boże kochany, uwielbiam mężczyzn z apetytem na życie. Dzień dobry, Aniu.
Kurde, dżaga. Chociaż myślałam, że ma większe cycki. A, <laughs> no bo tak w telewizji się większe wydają.